Już? <laughs> Witam serdecznie. Cześć, kolejna nasza instalacja bifacjalna paneli fotowoltaicznych na gruncie. Jak widzicie, panele bifacjalne produkują z jednej i z drugiej strony. Pan Michał jest właścicielem tej naszej instalacji.
Witam.
Kilka słów od niego.
No, instalacja wykonana bardzo fajnie. Zwróciło mi się rachunki prądu z załatwiania tego wszystkiego i z umawianiem się z panem Jarkiem bardzo ładnie wszystko to wyglądało. Z pana Jarka strony każdy telefon, jak miałem jakieś pytania, cokolwiek w trakcie dzwoniłem, od razu odpowiadał, odzwaniał, mówił, jak nie mógł rozmawiać, to mówił później. Zrobione jest bardzo fajnie i miałem problem z panelami czterema, bo pękły, ale przez pana Jarka zaraz załatwiłem reklamację, pan Jarek zadziałał, momentalnie zostały wymienione i mówię, no instalacja jest bardzo fajnie wykonana. Z pana Jarka jestem bardzo zadowolony.
Bardzo dziękuję. A chłopaki jak się spisali? To był szybki montaż, długo pan musiał oczekiwać.
No montaż to był, no umówili się na konkretny dzień, przyjechali i montaż 2 dni trwał gdzieś, tak? Jeden dzień postawili stelaż, drugi dzień przyjechali, panele montowali, podłączali wszystko, tak?
Mhm.
To 2 dni zajęło im to i skończone, z podłączeniem do sieci, ze wszystkim, nie?
I skończone. Jak przy mocnych wiatrach? Sprawdza się ta konstrukcja?
Na razie stoi, nic nie widać, a tu wiatry są naprawdę duże, nie?
Nawet żaden z nich się nie przesunął, jak widzę.
Nie, nie, nic się nie przesunęło, instalacja jest
Bo ile lat już ma ta instalacja?
rok i 2 miesiące, jakoś tak.
O, to prawie mamy już, no już mamy, no już ponad rok czasu.
No. Rok czasu, nie?
Czyli co? Produkuje swoje.
Produkuje, tak.
To jest instalacja 10 kW.
Te 10 kW, nie? To co założone, to produkuje.
I nie ma z tym jakichkolwiek problemów.
Nie.
Tylko były chyba 4 panele wymieniali.
4 były wymieniane, tak.
4 wymienialiśmy.
Bo, a to pewnie wina paneli, bo to jakiś niecały miesiąc to było, bo to przez tą firmę, co tam ten, no,
Długo pan czekał na tę wymianę? Tak, bo musieliśmy no te same zamontować, więc chwilę było trzeba poczekać. Ale instalacja pracowała dalej.
3 tygodnie jakoś czy ten. Instalacja pracowała, bo to były pęknięte tylko tu w środku te bifacjalne pękły, nie?
Mhm.
To od wewnątrz było. A instalacja pracowała i dalej produkowała to, co ten, nie? Także linią swoją mocą pracowała cały czas.
Także bardzo dziękuję i dziękuję również za polecenia.
Ja również dziękuję. Również dziękuję bardzo.